Okej. To będzie taki zabójczy odcinek normalnie. Hello! Hello! Będę skakać! Ciekawe, co się stanie, jakbym skoczyła. A jestem bardzo ciekawa, co by się stało, ale dobra, może lepiej. Co ja mam do nim przeskoczyć może? Hello? Oh. Shut up! You man. Fucking shit. Kurna. Co to ma być? Dobra. Od razu lepiej. <gasps> Kurde, nie mam granatów. Fight shot! Fight shot? Come on. Okej. Nie! Yeah. Aaaa, Boże, double, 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 bliźniaki, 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 dwujajowe, kurna chata, no! Stop it! Stop! Stop! Please, no! Apteczka. Uff. Uff, dobra. Idziemy. Hello! Please, please don't kill me. O, granaty, granaty, granaty. Jak ja kocham granaty. Granaty, granaty, granaty. Granaty, granaty i tym podobne. Flashlight! Dobra, nic to nie dało, no dobra. Contract, man! Yeah! Czuję moc, a wy? Czy czujecie tą moc? Ta moc Activii? Do picia. A, to są dwa przejścia chyba.
Tak, mam przejść. Apteczki, apteczki, wszyscy kochajmy apteczki. I tutaj coś będzie, ja to czuję. Bo tutaj jest jakoś dziwnie. Tylko to tam było, tylko to tam było, tylko to tam było po drugiej stronie. O, a myślałam, że to jakieś bomby są. No! Boo, headshot! A, ty dziadu! No. Okej. Okay. Widzicie, że coraz trudniej jest. <laughs> Ale dobra. Dajmy radę! Dajemy radę, dajemy! Halo. O. Uuu. No to co mam? U. Okej. Kolejny. No to trzeba robić sobie quick save, bo przecież kurde. Hello. Gdzie? Nie, nie, tu nie ma. Uh. Boże! No. Stop, stop, please, stop, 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 stop. Okej. Nie było tak źle. To nie.
To już wszystko? Naprawdę? Pff, ps, pi. Hello? Hello! The home! Nigdzie. Mnie już tutaj nie ma. No! Nie! Headshot. What is this? I'm assassin! No! O. Musiałam. Ha! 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 <gasps> Może to mieć. Na tym zakończymy już. Znaczy, zakończymy, jak zdobędę tamto to. Bo oni używają już strzelby, a niech to szlag. U. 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 To chyba nie tamtędy. Chyba tędy. Ale nie jestem pewna. Nie, to chyba nie tędy. Chyba tamtędy. Czekajcie, zapiszę sobie, kurde. Bo jak gdzieś mnie zamkną i już nie będę mogła się wrócić, to będzie dupa. To pójdziemy tędy. Ach. Tylko sobie jeszcze... Ach, już jest dobrze. A, cudownie. Stop! Ach. Dobra. Mamy to... O, na exit. I tutaj sobie zapiszę i ja już tutaj z wami kończę. Goodbye wszystkim, do usłyszenia w następnym odcinku. Zagrajmy F E A R jedynka. Okej, no to goodbye.